Niedawno niezwykłe odkrycie przykuło uwagę zarówno naukowców, jak i duchownych na całym świecie. Wygląda na to, że w końcu odnaleziono grób Jezusa Chrystusa, miejsce owiane stuleciami tajemnic i spekulacji. Po prawie 2 stuleciach intensywnych badań i gorącej debaty zespół naukowców uzyskał dostęp do miejsca tradycyjnie czczonego jako grób Jezusa, znajdującego się w historycznym kościele Grobu Świętego w Jerozolimie. Odkrycia dokonane w tym grobowcu są naprawdę zdumiewające i obiecują rzucić nowe spojrzenie na starożytną historię i tradycje religijne, które ukształtowały cywilizację zachodnią. Zgodnie z tradycją chrześcijańską ciało Jezusa złożono w wykutym w skale łożu grobowym po jego ukrzyżowaniu przez Rzymian, co przypuszczalnie miało miejsce między 30 a 33 rokiem NE. To miejsce pochówku było jednym z najświętszych dla chrześcijan, ponieważ to miejsce, w którym wierzy się, że Jezus zmartwychwstał, co jest jednym z fundamentów chrześcijaństwa. Teksty biblijne mówią, że 3 dni po jego pochówku grupa pobożnych kobiet udała się do grobowca, aby dokonać rytuału namaszczenia ciała, ale po przybyciu na miejsce zastała pusty grób, co było znakiem interpretowanym jako potwierdzenie zmartwychwstania Chrystusa. Obecnie multidyscyplinarny zespół badaczy prowadzi szczegółowe badania grobu Jezusa. Pomimo zniszczeń, zniszczeń i rekonstrukcji na przestrzeni wieków, wstępne ustalenia wskazują na obecność pozostałych szczątków, które mogą dostarczyć nowych informacji. Bazylika Grobu Świętego, znajdująca się w starożytnej Jerozolimie, od wielu wieków jest miejscem nieprzerwanego kultu. Wewnątrz tego sanktuarium znajduje się wapienna płyta osadzona w ścianie jaskini, przez wielu uważanej za dokładne miejsce pochówku. Co najmniej od 1555 roku płyta ta jest przykryta marmurową płytą, umieszczoną w celu ochrony pierwotnego kamienia przed pielgrzymami próbującymi zabrać kawałki jako święte relikwie. Dzięki niedawnym badaniom naukowcy mają nadzieję odkryć więcej tajemnic ukrytych w tym starożytnym miejscu, które nadal jest przedmiotem wiary i tajemnicy. Każde nowe odkrycie danych może zmienić nasze rozumienie nie tylko historii religii, ale także archeologii i kultury tamtych czasów. Po usunięciu tej warstwy marmuru badacze dokonali intrygującego odkrycia warstwy materiału wypełniającego ukrytego pod powierzchnią. Zdeterminowani, aby odkryć to, co skrywało się przez wieki, archeolodzy pracowali intensywnie i nieprzerwanie przez 60 godzin.
Wreszcie, po tym niestrudzonym wysiłku, natknęli się na kolejną marmurową płytę, tym razem ozdobioną wyrzeźbionym na jej powierzchni krzyżem, sugerującym bezpośredni związek z prymitywnym chrześcijaństwem. Kiedy usunęli tę płytę, odkryli, że oryginalne łóżko grobowe, wyrzeźbione z wapienia, jest nadal doskonale zachowane. Podczas prac wykopaliskowych odpowiedzialny konserwator ostrożnie usunął gruz nagromadzony pod popękaną marmurową płytą, odsłaniając skałę, w której, jak się przypuszcza, zostało złożone ciało Jezusa po jego ukrzyżowaniu. Obok tej świętej skały odnaleziono krzyż chrześcijański, który być może został wyrzeźbiony podczas wypraw krzyżowych, co wskazywało na historyczne i religijne znaczenie tego miejsca na przestrzeni wieków. Freddie Inberg, jeden z głównych archeologów ekspedycji, nie mógł powstrzymać podekscytowania tym niezwykłym odkryciem. Według jego słów położenie grobowca wydaje się niezmienione na przestrzeni wieków, wbrew niedawnym wątpliwościom i debatom na temat dokładnej lokalizacji grobowca. Podczas wykopalisk badacze potwierdzili, że położenie grobowca w obrębie małego edykułu z XVI wieku, w którym się on mieści, nie uległo znaczącym zmianom. Ponadto naukowcy odsłonili oryginalne wapienne ściany jaskini, wydobywając na światło dzienne kolejny istotny element tej historycznej zagadki. Zespół kierowany tymi odkryciami zdecydował się otworzyć okno w południowej ścianie sanktuarium, aby umożliwić odwiedzającym rzucenie okiem na jedną z oryginalnych ścian jaskini. Stoimy przed najbardziej czczoną świętą skałą w historii i dopiero teraz możemy ją zobaczyć na własne oczy, oświadczyła Antonia Morose, dyrektor naukowy odpowiedzialna za koordynację prac konserwatorskich i restauratorskich w tym miejscu. Pomimo euforii wokół tego monumentalnego odkrycia pozostaje pytanie, czy to naprawdę grób Jezusa Chrystusa? Z archeologicznego punktu widzenia praktycznie nie da się stwierdzić z całkowitą pewnością, że niedawno odkryty grób w kościele Grobu Świętego jest miejscem pochówku Jezusa. Istnieje jednak szereg pośrednich dowodów wskazujących na autentyczność tej identyfikacji. Pierwszej lokalizacji tego świętego miejsca dokonali wysłannicy rzymskiego cesarza Konstantyna, około 300 lat po ukrzyżowaniu Jezusa. Konstantyn, pierwszy cesarz rzymski, który nawrócił się na chrześcijaństwo, był głęboko zaangażowany w identyfikację świętych miejsc wspomnianych w Ewangeliach i oddanie im czci. Pod jego przewodnictwem rozpoczęto szeroko zakrojone poszukiwania tych miejsc, których kulminacją była budowa Bazyliki Grobu Świętego, prawdopodobnie dokładnie w miejscu ukrzyżowania i pochówku Jezusa. Tradycja ta, kultywowana na przestrzeni wieków, utwierdza w przekonaniu, że odkryty grób może być w istocie ostatnim ziemskim domem Chrystusa.
Odkrycie tych reliktów nie tylko pozapał religijny, ale także rodzi nowe pytania i debaty na temat historii chrześcijaństwa i archeologii miejsc świętych. To, co odkrywa się w Bazylice Grobu Świętego, to coś więcej niż zwykłe wykopaliska, to podróż do serca tradycji religijnych, które przez tysiąclecia kształtowały cywilizacje i inspirowały miliony ludzi. Kolejne etapy badań mogą dostarczyć nowych informacji, które pomogą nam lepiej zrozumieć kontekst i znaczenie tego historycznego miejsca. Ewangelie Nowego Testamentu dostarczają pewnych wskazówek na temat pochówku Jezusa, chociaż każdy z nich ma swoje własne niuanse i szczegóły. Cztery Ewangelie Mateusza, Marka, Łukasza i Jana pokrywają się w kluczowych aspektach, takich jak fakt, że Jezus został złożony w nowym, wykutym w skale grobie, należącym do Józefa z Arymatei. Człowiek ten, określany jako bogaty i naśladowca Jezusa, poprosiłby namiestnika rzymskiego Poncjusza Piłata o pozwolenie na zdjęcie ciała Jezusa z krzyża i pochowanie go w godny sposób. Jednolitość tych opisów w Ewangeliach nadaje pewną wagę historyczną identyfikacji miejsca, nawet jeśli relacje różnią się w niektórych szczegółach, takich jak obecność świadków lub sposób, w jaki stwierdzono, że kamień zamykający grób został usunięty. Praktyka grzebania zmarłych w grobowcach wykutych w skale była wówczas powszechna wśród zamożnych Żydów, co potwierdza opisy biblijne. Podczas badań archeologicznych prowadzonych w Jerozolimie odkryto w całym mieście ponad 1000 podobnych grobowców. Groby te składały się z komór grobowych z niszami wykutymi w skalnych ścianach, przeznaczonych do przechowywania ciał zmarłych członków rodziny. Ten wzór architektoniczny odzwierciedla zwyczaje pochówku zamożnych Żydów z tamtego okresu, zapewniając w ten sposób pośrednią podstawę potwierdzającą możliwą autentyczność miejsca zidentyfikowanego jako grób Jezusa. Podobieństwo tych znalezisk do opisów biblijnych sugeruje zgodność z ówczesnymi żydowskimi zwyczajami pochówku, wzmacniając historyczną wiarygodność przekazu ewangelicznego. Innym ważnym aspektem, który należy wziąć pod uwagę, jest to, że zgodnie z tradycją żydowską nie wolno było pochówków w obrębie murów miejskich. Ewangelie podają, że Jezusa pochowano na obrzeżach Jerozolimy, niedaleko miejsca jego ukrzyżowania, zwanego Golgotą. Jednak na przestrzeni wieków mury Jerozolimy poszerzały swoje granice, ostatecznie włączając w obrębie miasta zarówno Golgotę, jak i grób Jezusa. Ta rozbudowa murów zmienia geograficzne rozumienie narracji, ale nie zaprzecza starożytnym przekazom.
Około roku 325 wysłannicy cesarza Konstantyna otrzymali zadanie zlokalizowania grobowca Jezusa. Jak wynika z przekazów historycznych, zaprowadzono ich do świątyni wzniesionej około 200 lat wcześniej przez rzymskiego cesarza Hadriana. Tę pogańską świątynię, poświęconą rzymskiemu bóstwu, zbudowano nad grobowcem czczonym przez chrześcijan, najwyraźniej w ramach wysiłków Hadriana, aby potwierdzić wyższość oficjalnej religii Cesarstwa Rzymskiego nad wyłaniającymi się tradycjami chrześcijańskimi. Decyzja Konstantyna o wysłaniu emisariuszy w celu zlokalizowania i ochrony tych świętych miejsc odzwierciedla nie tylko jego nawrócenie na chrześcijaństwo, ale także jego zamiar ugruntowania chrześcijaństwa jako dominującej religii imperium. Budowa Bazyliki Grobu Świętego w miejscu zidentyfikowanym jako grób Jezusa była monumentalnym kamieniem milowym, który nie tylko zachował jedno z najważniejszych miejsc sakralnych w chrześcijaństwie, ale także wzmocnił historyczną narrację o życiu i śmierci Jezusa. Nieustająca cześć tego miejsca na przestrzeni wieków, wraz z dowodami archeologicznymi i tradycjami historycznymi, składa się na złożony zbiór faktów, wierzeń i interpretacji otaczających grób Jezusa. Każde nowe znalezisko archeologiczne może wzbogacić naszą wiedzę na temat ówczesnych praktyk pogrzebowych, rozwoju chrześcijaństwa oraz znaczenia tego miejsca w religijnej i kulturalnej historii ludzkości. Euzebiusz, znany biskup Cezarei, donosi w swoich pismach, że podczas wykopalisk prowadzonych pod kierunkiem cesarza Konstantyna zburzono wzniesioną wcześniej na tym miejscu rzymską świątynię. Ta odkrywcza akcja wydobyła na światło dzienne wykuty w skale grobowiec, dotychczas ukryty pod pogańską świątynią. W obliczu tego znaczącego odkrycia odkrywcy podjęli decyzję o usunięciu górnej części jaskini, tak aby było widoczne wnętrze grobowca. Rozwiązanie to nie tylko ułatwiło dostęp do grobowca, ale także umożliwiło zachowanie tego miejsca, które później ogrodzono budową wokół niego kościoła, ustanawiając w ten sposób święte miejsce, które według wielu jest prawdziwym grobowcem Jezusa Chrystusa. Jednak historia tego świętego miejsca nie była pozbawiona niepowodzeń. W 1009 roku Bazylika Grobu Świętego została całkowicie zniszczona przez Fatymidów, islamską dynastię panującą na Bliskim Wschodzie i w Afryce Północnej. Jednak pomimo tych zniszczeń, w połowie XI wieku kościół odbudowano, co odzwierciedlało wytrwałość i oddanie wiernych, którzy nadal uważali to miejsce za nieocenione duchowo. W XX wieku nowe wykopaliska archeologiczne odsłoniły więcej informacji na temat złożonej przeszłości tego miejsca.
Archeolodzy odkryli pozostałości, które prawdopodobnie należą do świątyni Hadriana, a także fragmenty murów pierwotnego kościoła Konstantyna, co potwierdza długą i burzliwą historię tego świętego miejsca. Ponadto badacze odkryli starożytny kamieniołom wapienia, w którym znajdowało się co najmniej 6 wykutych w skale grobowców, co stanowi kluczowy dowód wskazujący, że teren, na którym obecnie stoi Bazylika Grobu Świętego, w rzeczywistości znajdował się na cmentarzu żydowskim znajdującym się za murami Jerozolimy w czasach Jezus. Groby te, pochodzące z tamtego okresu, stanowią ważny dowód archeologiczny, który pomaga umiejscowić Bazylikę Grobu Świętego w kontekście praktyk pogrzebowych starożytnej Jerozolimy. Były archeolog miejski w Jerozolimie zauważa, że choć nie możemy stwierdzić z całkowitą pewnością, że Bazylika Grobu Świętego jest dokładnym miejscem pochówku Jezusa, nie ma innego miejsca o tak silnych walorach historycznych i archeologicznych. W rzeczywistości nie ma konkretnych powodów, aby wątpić w autentyczność tego miejsca, ponieważ dowody zgromadzone na przestrzeni wieków potwierdzają jego znaczenie i znaczenie historyczne. Po zakończeniu ostatnich badań miejsce to zostało starannie ponownie uszczelnione oryginalnym marmurowym pokryciem, co zapewniło jego zachowanie. Antonia Morous, jedna z kierowników prac badawczych i restauratorskich, podkreśliła, że dzięki zastosowanym zaawansowanym technikom konserwacji architektury możliwe jest, że grobowiec nie będzie ponownie otwierany przez stulecia, a nawet tysiąclecia. Ochrona ta ma na celu zapewnienie zachowania danego miejsca dla przyszłych pokoleń. W trakcie badań sporządzono szczegółową dokumentację powierzchni skały, rejestrując każdy szczegół na potrzeby przyszłych badań. W 1999 roku archeolog Martin Bydel opublikował szczegółowe badanie historii grobowca, wnosząc nowe spostrzeżenia i poszerzając wiedzę na temat jego kontekstu historycznego i religijnego. Głównym celem tych badań jest zrozumienie, dlaczego wierzący są przekonani, że jest to miejsce wspomniane w Ewangeliach. Aby to osiągnąć, konieczne jest dokładne zbadanie danych zebranych podczas otwierania dna grobowego i ścian jaskini. Naukowcy z niezwykłą starannością badają powierzchnię skały, szukając ewentualnych śladów graffiti lub innych znaczących śladów, które mogły pozostać pozostawione na przestrzeni wieków. Tego typu analiza może ujawnić cenne dowody na autentyczność miejsca, dostarczając wskazówek na temat praktyk religijnych i czci, jaką to miejsce zyskało na przestrzeni czasu. Archeolog z dużym doświadczeniem w tym obszarze, Martin Bydel, zwraca uwagę, że podobne cechy charakteryzują także inne grobowce znajdujące się w pobliżu Bazyliki Grobu Świętego. W grobowcach tych często znajdują się krzyże i napisy namalowane lub wyryte w powierzchni skały.
Oznaczenia te są ważnymi wskaźnikami zwyczajów pochówku i wierzeń religijnych tamtych czasów, oferując cenny kontekst historyczny, który może pomóc w wyjaśnieniu pochodzenia i znaczenia grobowca przypisywanego Jezusowi. Dzięki tym odkryciom badacze w dalszym ciągu pogłębiają naszą wiedzę na temat historii tego świętego miejsca, przyczyniając się do ciągłego dialogu między wiarą, archeologią i historią. Zespół ekspertów z Politechniki Narodowej w Atenach przeprowadził skrupulatne i wszechstronne badanie sanktuarium, które trwało intensywne 5 miesięcy. W tym czasie badacze przeprowadzili szeroko zakrojony proces, który obejmował nie tylko wzmocnienie konstrukcyjne tego miejsca, ale także dokładne oczyszczenie i szczegółową dokumentację każdej części tej świętej przestrzeni. Każdy kamień, każde pęknięcie i każdy szczegół został zbadany z naukową precyzją, aby zachować i lepiej zrozumieć naturę tego miejsca o ogromnej wartości historycznej i duchowej. Wysiłki zespołu wykraczały poza proste środki ochronne. W trakcie całego procesu zebrano ogromną ilość danych, w tym próbki i nagrania wizualne w wysokiej rozdzielczości, które zostaną teraz dokładnie przeanalizowane w nadchodzących latach. Celem tej dogłębnej analizy jest rzucenie światła na pochodzenie i ewolucję tego, co uważa się za jedno z najbardziej czczonych miejsc w świecie chrześcijańskim, gdzie, jak się uważa, ciało Jezusa Chrystusa zostało złożone po jego ukrzyżowaniu. Oczekuje się, że dane te ujawnią nowe informacje na temat praktyk religijnych tamtych czasów, oryginalnej architektury sanktuarium i historii interwencji człowieka na przestrzeni wieków. Wstępne wyniki badań już dostarczają cennych spostrzeżeń, ale dalsze prace analityczne będą miały kluczowe znaczenie dla uzyskania pełniejszego i głębszego zrozumienia. Wiedza uzyskana w wyniku tego badania może wpłynąć na przyszłe badania archeologiczne i przyczynić się do ciągłego dialogu między historią, archeologią i wiarą. Zachowanie tego miejsca to nie tylko kwestia utrzymania fizycznej struktury, ale także uczczenie pamięci i oddania niezliczonych pokoleń wierzących, którzy postrzegają to miejsce jako symbol swojej wiary. Chętnie poznamy Twoją opinię na ten fascynujący temat. Nie wahaj się podzielić swoimi przemyśleniami i refleksjami w komentarzach poniżej. A jeśli spodobała Ci się treść tego filmu, zapraszamy Cię do okazania wsparcia poprzez kliknięcie przycisku Lubię to, zasubskrybowanie kanału i aktywację dzwonka powiadamiającego. Twoje wsparcie jest niezbędne, abyśmy mogli nadal dostarczać wysokiej jakości treści i badać tak istotne tematy jak ten. Dziękujemy za śledzenie nas i do zobaczenia w następnym filmie.